Wszystko, co zobaczycie, będzie improwizowane i stworzone na podstawie waszych sugestii. Przywitajcie gorąco gospodarzy dzisiejszego wieczoru. Przed wami grupa ad hoc. Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz. Oprawa muzyczna ImproBand.
Chcemy wam na dzień dobry pokazać e, szybciutko, jak taka nasza improwizacja może wyglądać. Zacznijmy! E, droga publiczności, poproszę o jakieś miejsce, gdzie mogłyby się spotkać dwie osoby. Sawanna.
O! Co się dzieje?
Już od trzech tygodni tropię stado hien.
Hien?
Niektórzy mówią na nie hieny, ale ja mówię hieny.
Stop, zobaczmy, e, cofnijmy się w przeszłości. Dlaczego Michał mówi na nie hieny?
Moi drodzy, witamy na lekcji geografii. Jak wszyscy wiemy, w Afryce są hieny.
Tak? Hieny!
Stop, wróćmy do sceny wyjściowej.
A. Mogę ci pomóc, mam ze sobą sztucer.
Sztucer?
Tak, mam jeden nabój, więc nie mogę spudłować.
Stop, zobaczmy, dlaczego Jeffrey ma jeden nabój.
Kurde, gdzie są moje wszystkie naboje?
No nie wiem, no spakowałam ci je, ale nie mam. Nie wiem, no to ty się pakujesz, czy ja cię pakuję?
No ja się pakuję, ale ty mnie pakujesz.
Pociąg cię ucieka!
Co?
Nie zdąży się pan spakować.
Nie, mam tylko sztucer i jeden nabój. Nie wziąłem kanapek, ma pan coś do jedzenia?
Nie, ale mam nóż.
Yy...
Nóż dlatego, że nie ma naboi. Jest nieskończona ilość uderzeń.
Poproszę.
Szybko się pakowałem.
Stop! Jakieś zagrożenie, potrzebuję zagrożenia w tej scenie. Co właśnie nadciąga na sawannę? Teściowa.
Czuję znajomy zapach.
Padlina?
Tak, bardzo blisko! Boże, już wiem, dlaczego te hieny tak uciekają.
To my...
Hi hieny! To ona, królowa hien.
Kto taki? Ja nie wiem, czy mam, mam tylko jeden nabój.
Bernadeta.
Co? Kto to? Nie znam.
Jestem z nią spowinowacony.
Teściowa!
Tak!
Nikt nie mówi o innej osobie spowinowacony, jeżeli to nie jest teściowa.
Na nią jeden nabój nie wystarczy.
Jak to nie wystarczy?
Stop! Chciałbym, żeby zaraz Jeffrey zagrał e, postać teściowej, ale także jeszcze dwie inne postaci, które pojawiły się w tej scenie. Jakie to będą postaci? Tygrys i Yeti. Tygrys i Yeti.
I teściowa.
I teściowa, tak.
Jeden nabój nie wystarczy? Co my biedni zrobimy?
Nie mam pojęcia. Musimy się zaraz zmobilizować. Ja też mam jakąś broń.
Widziałeś? Coś tam przeszło w piątym planie.
Co przeszło? O, skąd te dziwne wielkie ślady? Przegapiliśmy?
To na pewno nie ślady Yeti, przecież ono...
Ja nie mojej teściowej. Ona ma znacznie większe. Za tego krzaka. Znajomy zapach i warkot.
O nie, to tylko tygrys, one są łagodne. Nie jak moja teściowa. Chodź, pomożesz nam. Ej! Tygrysie, pomożesz nam? On ucieka przed jeszcze większym drapieżnikiem.
Twoja teściowa jest większym drapieżnikiem niż tygrys?
Tak, uciekałem przed nią hieny oraz tygrysy.
Naprawdę za chwilę yy, cała tutaj...
Ona powoduje wielką migrację zwierząt.
To dlatego przez nią bociany odlatują na zimę z Polski do Afryki.
Tak.
Stop, stop! E, chcemy złamać stereotyp tej sceny. E, czemu teściowa okaże się wspaniała? Ugotowała rosół. W ten sposób złamiemy stereotyp <laughs> szachmat.
Poczekaj, coś słyszę, chyba pójdę za krzak.
O Boże, czuję też inny zapach. Zapach niedzielnych spotkań.
A.
Miłych chwil.
O, cześć Patryczko!
Dobrze. Teraz nie będę strzelał, najpierw zjem. <laughs> Jestem głodny, wiedziałeś, jak mnie przekonać.
Przyniosłam ci rosół, ponieważ w takiej gorącej atmosferze najlepiej chłodzi. Jest tu trochę lubczyku.
A więc zwierzęta nie uciekają przed tobą, one biegną do ciebie.
Tak, one biegną do mojego rosołu. Czują po prostu truchło swoich znajomych.
Więc to tak.
Ja, to jest rosół y, afrykański.
Mamo, odłóż już wazę i ściągnij te rękawice.
W kwiatki założyłam, żebyś był ucieszony.
Pan też zje?
Yy, jestem troszeczkę zakłopotany, nie wiem, czy strzelać, czy mlaskać.
Mlaskać, potem strzelać.
Okej. Ukułem się w pupę w tamtych krzakach, nie wiem, czy przeżyję.
Teraz wszyscy kiedyś umrzemy.
To był chyba paraliżujący kieł.
<coughs> Mamo!
Co się dzieje?
Zawsze jak mówię do ciebie, mamo, muszę najpierw odchrząknąć. E...
Stop! E, niech się zakończy ta scena pięknym wierszem, który e, ten dżentelmen powie do swojej teściowej. E, czego będzie dotyczył wiersz? Umierania. Piękny wiersz o umieraniu.
No już, mam chochlę będę nalewała.
Mamo, myślałem, że już umarłaś, ale wtedy po prostu się nażarłaś. Trzy dni leżałaś bez przytomności, a ja cieszyłem się w samotności. Uciekłem do Afryki, bo znam twoje myki i wiedziałem, że znajdziesz mnie na całym globie. A teraz może zjedzmy sobie.
I dziękuję bardzo!